Siemanko, w kolejnym filmiku. Dzisiaj będziemy rozsiewać ostatnią dawkę azotu na rzepak. Z racji tego, że jest już w miarę ciepło i nadają jutro jakieś opady deszczu, postanowiłem, że nie będziemy stosować saletry amonowej, tylko po prostu mocznik. W tamtym roku coś myślałem na temat R S M-u, ale mam co do niego jakieś takie mieszane uczucie. Poza tym nie mam jeszcze takich dużych działek, gdzie mógłbym zamówić sobie jakąś konkretną ilość R S M-u, a jeździć opryskiwaczem, czy tam, no brać takiej ilości, nie wiem, na przykład sześćset litrów, czy tam kilogramów, nawet nie wiem, jak to się tam to przelicza. No to na razie się w to nie bawię, tak? Udało mi się groch sprzedać, no, oczywiście przewiany, tutaj zostały się takie resztki, połówki, jak widzicie. O, w ten sposób odchodziło nam z grochu takie rzeczy. Młynkiem sobie to przewiewałem, no i poszło. Więcej tego siać nie będę, świń już nie mam, to po prostu teraz będę siał wedle młodego rolnika łubin jako roślina wysokobiałkowa. Tutaj mam już zakupiony jęczmień jary, będziemy siać półtora hektara. Już sobie John Deere'a powiedzmy, że jakoś tam przetestowałem, tu sobie sprzężyłem zestaw, no tak jak widać. Oczywiście wiem o tym, że oleju z sześćdziesiątki tym John Deere'owym nie można mieszać. Także na początku wszystkie przewody poodkręcałem, siłowniki poskładałem, olej powydmuchiwałem nawet sprężarką, tak jak coś, to tam jakieś parę mililitrów oleju zostało, to maksymalnie. Co dalej? Tak, tu pług odczepiam. Podczepiałem sobie do sześćdziesiątki, bo tam przed domem taki niby ogródek był robiony. Teraz znowu biorę się podczepiać rozsiewacz do nawozów. I tu jest bardzo ważna, ciekawa kwestia, bo jest sześćdziesiątka, jest kabina i tutaj wychylanie się przez tylną szybę i otwieranie to w ten sposób, no to po prostu jest problematyczne, krótko mówiąc. Tutaj oryginalnie są dwa otwory do rozsiewacza, żeby i tutaj jeszcze tutaj do tej tulejki można zamocować taki zestaw hydrauliki, no tylko że to sporo kosztuje. Ja wiem, że ja na niektórych rzeczach po prostu nie oszczędzam, tylko idę z grubej rury i tutaj tak samo mógłbym wywalić czterysta pięćset złotych na zestaw używany do otwierania hydraulicznego, ale jest o wiele prostszy sposób. Tutaj można po prostu coś dosztukować. Siłownik od jakiejś tam taniej zamiennej maszyny, Unia Grudziądz chyba. Siłownik kosztuje sto dwadzieścia złotych. Zawór kulowy, żeby nam to się nie otwierało, poprzez, że rozdzielacz nie trzyma nam w ciągniku. Przewody, króćce, wiadomo, tam trochę blaszki spawania, no i nam wychodzi niecałe, czy tam może liczyć po prostu dwieście złotych. Jest to ponad dwa razy tańsze rozwiązanie, a myślę, że do tego rozsiewacza z hakiem wystarczy, bo kto wie, co będzie za pięć lat, nie wiadomo. W każdym razie na razie podczepiam sobie do sześćdziesiątki rozsiewacz. Na razie jest środek dnia, ja to tak bardziej pod wieczór zamierzam pojechać, żeby, no wiadomo, ograniczyć straty mocznika, bo mocznik niewymieszany z glebą to no niestety powoduje słońce, ciepło, brak opadów, wilgoci i niewymieszanie z glebą, no to straty azotu mamy. Już trochę tutaj nagnojone jest, ale jak się robi w polu, to musi to się pobrudzić. Tu widzę jeszcze tłok na podnośniku dobrze trzyma po regeneracji, trzeba nogą opuszczać. O. Tutaj paleta na kółkach. To nie trzeba się szarpać. Jakieś tam drobne wycieki są. Już po dwóch latach możemy ponownie rozpoławiać ciągnik i wymieniać korkowe uszczelki miski olejowej. Jest to nietrwały element. Przy takich pracach, jakich wykonywałem, no to każdy mi mówi, dwa lata i uszczelniać i możesz znowu rozpoławiać i znowu to uszczelniać. Taka zabawa bez końca. Tutaj ten sworzeń oryginalny od śruby nie może być, tu powinien być jeszcze jakiś inny, ale ktoś chyba kiedyś zgubił. Dał cieńszy po prostu, ale to nie przeszkadza. Trzeba trochę unieść.
Tak jak wspomniałem z filmem o rzepaku, saletrę amonową stosowałem od razu tydzień po zastosowaniu saletrosanu, także też rzepak został wzbogacony o azot. No jakaś niewielka ilość, bo dokładniej osiemdziesiąt kilogramów na hektar mi wyszło. No ale tutaj teraz mocznika damy sto czterdzieści kilogramów na hektar i to będzie już no takie całkowite, no całkowity azot podany w rzepak. Wałek odbioru mocy, no niestety trzeba będzie założyć. Teraz tak, tutaj na skali ja tej śruby tego motylka nie jestem w stanie palcami odkręcić, bo i dokręcam go za pomocą takiego prętu. Gdyż jak ręką dokręcę, to po prostu tą dźwignią jak do dołu biorę, to przesuwa mi się to. I to będzie tak, że trzeba ustawić na jedenaście. Skąd wiem, że akurat na takiej przedziałce trzeba to ustawić? Ano stąd, że metodą prób i błędów do tego dochodziłem. I teraz tak, mam działkę o powierzchni dwa hektary, dziewięćdziesiąt jeden arów, w zaokrągleniu mówiąc trzy. Więc tam sto czterdzieści razy trzy to wychodzi jakieś czterysta piętnaście, dziesięć kilogramów, tam już nie pamiętam dokładnie. I to będzie na takiej zasadzie, że ja całego Big Baga pięćset kilogramów sobie wsypię, a to co zostanie to po prostu wybiorę, bo tutaj mam jeszcze jeden Big Bag zaczęty, ale tam dosłownie tego nawozu jest piętnaście kilogramów, dwadzieścia, nie wiem, tak? To sobie do niego później wsypię z powrotem, bo ten jest jeszcze za czasów, kiedy wiaderkowałem. No a tutaj rozetnę od spodu, będzie do wyrzucenia, wiadomo. I nie będę się patyczkował. Teraz znowu jakieś wiaderkowanie, tylko na koniec. No i wtedy będzie dokładniej, plus minus, tam wiadomo, może wyjść sto pięćdziesiąt, może sto trzydzieści, no trudno mi powiedzieć, w zależności jak tam się to uformuje wszystko, czy może jakaś gruda się trafi, to trochę to przyhamuje. To jest takie zawsze rozsiewanie mniej więcej, precyzji tutaj bez komputera niestety no nie mamy.
Wałek w sumie mogę założyć, bo jak już podniosę turem, to nie będę musiał podnosić. Wiem, że można włączyć podnośnik bez wałka, że jest nam niby czwarta pozycja do podnoszenia, ale niestety u mnie coś się chyba jest wadliwe, bo o ile pierwsza pozycja do góry to nam włącza wałek odbioru mocy zależny od skrzyni, to tyle ile do końca o tę dźwignię wezmę, tak maksymalnie do góry, to i tak mi się włącza wałek razem z podnośnikiem zależnym od skrzyni. Nie jest na tyle to w stanie się przesunąć, żeby sam podnośnik pracował. Coś musiałoby by tam w skrzyni gdzieś przyblokowywać, trzeba by było gdzieś przyciąć, przyszlifować. Kiedyś może jak będę dokonywał remontu skrzyni biegów, trzeba będzie to na pewno ogarnąć. Na razie musi zostać tak, tak, tak jak to jest. No i tydzień temu jak rozsiewałem saletrę amonową, to zobaczcie, co się dzieje. Szyba normalnie jest mokra od tego azotu, więc pomyślcie sobie na szybie, co się dzieje i to wszystko osadza się nam na błotnikach, elementach metalowych i ten ciągnik, który nam pracuje właśnie z rozsiewaczem nawozów, ma duże szanse, że po trzech, pięciu latach będzie nam w znacznych ilościach wychodzić korozja. No ale coś za coś, tak? Musi pracować ciągnik na siebie. Jeżeli będzie pracował, no to zarobi na siebie i po dziesięciu latach błotniki, o widzicie, błotniki będą do wyrzucenia, czy tam kabina i nowa, tak? A najlepiej to już w ogóle nowy ciągnik, ale to to już temat na pewno nie na najbliższe lata. Dobra, to ja sobie tutaj jeszcze tylko odpalę, podniosę. Nawet wam zademonstruję. Do końca wrzuciłem, nie? Już się no nie da dalej, no nie da, chociażbym młotkiem wziął, bił, stukał. Teraz tak, nie mam żadnego biegu. Tu z prawej strony na reduktorze na luz wrzucam. Zobaczcie, wałek się kręci. Na dwój, na dwójce, tak? I podnośnik też działa powoli. Także niestety, nie we wszystkich egzemplarzach to działa tak, jak powinno. Tutaj jeszcze mam dorobioną taką śrubę, która tutaj służy mi za ogranicznik.
I wiem, że dzięki tej śrubie podnośnikiem nie podniosę wyżej. Może tak, podniosę na taką wysokość, na, żeby mi rozsiewał rozsiewacz na piętnaście metrów. Ale o ile jeszcze przy saletrze amonowej, czy tam moczniku, czy innym jakimś nawozie, czy po polifosce, no to jest na piętnaście metrów, ale saletrosan to leci znacznie wyżej, znacznie dalej. I na saletrosan, żeby rozsiewało na piętnaście metrów, to tak naprawdę muszę ustawiać tak. A do saletry amonowej mocznika w ten sposób. To wszystko jest dochodzone metodą prób i błędów. I jeszcze bardzo ważna kwestia, jak już uczepimy ten rozsiewacz, to właśnie nie może być taka sytuacja, że on chodzi sobie na prawo i lewo, bo wtedy znowu się pogną nam błotniki. Trzeba tutaj dokręcić na tych łańcuchach. Bo jest jeszcze tak, że im podnośnik niżej, tym te łańcuchy od boku się luzują. Wynika to z tak konstrukcji po prostu, że im wyżej podnosimy te łańcuchy, to się bardziej napinają. Natomiast zawsze się to ustawia przy maksymalnym położeniu maszyny. Czyli jeżeli mamy teraz najwyżej ustawioną maszynę, no to teraz to trzeba skręcić, że gdy zaczniemy gibać, rozsiewać ciągnikiem, no to on ma nam razem z ciągnikiem się gibać, a nie pływać swobodnie na podnośniku. Na potwierdzenie tego, co mówię, to zobaczcie. Teraz rozsiewacz chodzi razem z ciągnikiem, a tylko trochę opuszczę. To już będzie miał trochę luzu. Może nie na tak, może nie na tyle dużo, żeby nam coś tutaj rozwalić, ale mimo tego widzicie, co się dzieje.
Dobra, Władimircem wyjeżdżam. Jest godzina gdzieś nie, mniej więcej szesnasta. Taka pora już przed zmrokiem, ze dwie godziny. No już rozrusznik szybkoobrotowy, ten z przekładnią planetarną. Mam wrażenie, że już ma niższe obroty niż e, powinien mieć, bo akumulator jest dosyć dobry. Nawet jak się podładuje, nie ma znaczenia, tak samo kręci ten rozrusznik. Ten kultywator z tyłu jest tak skonfigurowany, że ciężko wyjechać stamtąd. Jeszcze to ogrodzenie, ale to tam pół biedy to ogrodzenie. Swoją drogą będę je przerabiał na metalowe. Te drewno pójdzie na opał. I dobra, biorę ten mocznik. Sypujemy cały worek. Nie. Muszę poprawić. Bardziej z ukosa wjechać.
Muszę pasek na pompie napiąć, bo się ślizga przy obciążeniu. I po prostu takie wspomaganie nie daje rady. No ale co tam. Dobra, sprawdzić tylko, czy zamknięte wszystko. Niby zamknięte. Powiem wam, że jeszcze mocznika nie wsypywałem całego baga. A widzę, objętościowo go trochę wychodzi. Hmm. E, dobra, wiecie co, ja to nadsypię i wtedy się pojedzie. To znak, że ten rozsiewacz z pięcioset kilogramami ma problem. No. Dobra, nadsypałem jakieś siedemdziesiąt kilogramów.
Jak za dawnych czasów kamerą z ręki. Tutaj się zatrzymałem zobaczyć pszenicę, która jest tutaj posiana na najbardziej zakwaszonej glebie. Nie jest jeszcze rozkrzewiona tak jak powinna. Widzę, że będę musiał poprawkę zrobić chociażby z tego powodu, że jest rzepak. No, no to głupia sprawa, żeby to, co pryskałem na jesień, nie zadziałało, no to masakra. To, co pryskałem na jesień, to wiecie, bo tam był filmik, ja już nie pamiętam. Ostatnio robiłem tutaj nawet badania gleby i tam, gdzie był rzepak, to były dwie najbardziej zakwaszone działki. Już mam wyniki, ale o nich to opowiem w innym filmiku, podejrzewam, że kolejnym. Dlatego na razie tutaj na ten temat nic nie powiem. No, ta pszenica w tym roku tutaj to będzie w granicach, myślę, do trzech, czterech ton, nie więcej, tak? Dopiero później będę mógł starać się o większe plony. Natomiast teraz czekam, aż się podniesie poziom P H gleby. No, wjeżdżamy tutaj na rzepak. Zaraz wejdę, wam pokażę, jak on wygląda, tylko tutaj, żeby nie rozsypać, żeby nie rozsypać powoli. Dobra. Teraz już poważnie się zastanawiam nad tym, żeby jednak zrobić te nadstawki, no bo jakby nie patrzeć, swobodnie wysypać Big Baga, a no, żeby się nie martwić, że się rozsypie, nawet śmielej jechać. Tutaj widzicie podczas jazdy, ile mi się nasypało tego mocznika. No nie wiem, coś trzeba by było tutaj rozebrać, żeby to uszczelnić. Ja powiem szczerze, że kiedyś wcześniej, jak powiedzmy jechałem na pole z nawozem, to sobie odmierzałem dawkę taką, jaką trzeba mi było na dany kawałek. Na spód sypałem gruby nawóz, tak jak wiecie, garść, aby tylko tam zatkać. Zazwyczaj to była polifoska lub saletrosan. A i reszta tam wiadomo, na początku wyleci. Chwila, moment, ten polifoska, saletrosan i leci ten nawóz docelowy. Tu mnie zastanawia, taka łata jest. Tak jakby coś tu nie domagało tej glebie. Ale to się na takie placki nie patrzy, w szczególności, że dosłownie jest to promil pola. No rzepak ogólnie się ruszył już, no czekać trzeba tylko, aż przybierze więcej masy. Temperatury wzrosną do kilkunastu stopni średnia dobowa.
I będzie można jechać z jakimiś mikroelementami. No trzeba zacząć monitorować szkodniki. Jeszcze tego nie zrobiłem. Ale u nas na razie jeszcze zimno jest. W nocy przymrozki są. Nic na pewno z opryskiwaczem nikt nie jeździ jeszcze. Dobra, ruszam. Chwilę nagram, zobaczycie jak jadę. Taka ciekawostka, bo może niektórzy nie wiedzą, tu na tej na zegarze jest już taki narysowany wałek odbioru mocy. Przy tysiąc dziewięćset, tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt, tak obstawiam, tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt jest tak jakby na tym zegarze, że wałek odbioru mocy ma nam pracować przy pięciuset czterdziestu obrotach. Tak więc tego się będę trzymał. Włączam trzeci bieg. Szybę niestety muszę uchylić, żeby móc otworzyć. I jedziemy. Gazem ręcznym ustawiłem tutaj. Widzę, że idealnie dorzuca do próżni, do granicy. Dobra, także nie zapomnijcie zostawić łapki w górę. Subskrybujcie kanał, żeby zobaczyć więcej ciekawych nowych filmów. I tyle w tym odcinku. Na razie wam i cześć.